Witajcie, z tej strony OdkrywcaAdik, to jest właśnie kolejny materiał ze serii Vintage Store i ten materiał oczywiście będzie bardzo ważny, jeśli mowa o rozwój całego progresu w tej serii, a mianowicie udało nam się zrobić zębatkę temporalną, którą już sobie tutaj przygotuję. Gdzie ja ją położyłem? A tutaj, która będzie bardzo ważna z tego prostego powodu, to brzuszek też wezmę, z tego prostego powodu, że uda nam się w końcu włączyć portal. Portal po drugiej stronie. Także przygotujmy sobie materiały, przygotujmy sobie łóżko. To nie potrzebuję. Prowiant będziemy musieli przygotować, czyli jedzonko szeroko pojęte. Dlaczego ja mam dwie miski? Okej, to mamy. Teraz schodzimy tutaj po nasze ciasto. A może jeszcze nie będę schodził po te ciasta. Czy mam drabinki? Bo na pewno robiłem drabinki. O, dokładnie. Ale znowu przeciwnicy. Ale chyba będę ich olewał, bo będziemy raczej skupili się, aby szybko dostać się. Jezus Maria. Co ty tutaj robisz? A, aktywność szczeliny jest bardzo wysoki poziom. No kurczę, patrzcie, już gra mnie straszy. To jeszcze tak chamsko. Dodatkowo będę jeszcze robił jeszcze jeden kilof. No, kilof. To ten powoli się nam kończy. Przydało mieć jeszcze jeden w zapasie. Dobrze, idziemy spać. Mam nadzieję, że nic mnie nie zaatakuje w nocy. W ogóle, czy ta szczelina jest nade mną? Ciekawe. Nadal aktywność szczeliny jest wysoki poziom. No kurczę, no nie przesadzajmy. A więc ja tutaj jeszcze schodzę po nasze ciasta. Myślę, że raczej te zapasy żywności nam starczą. Jest godzina 4 rano. Taką właśnie bym chciał godzinę ze względu... Aha. No chyba, że będziemy mieli problemy, bo oczywiście musi być w luj dużo potworów. Kurczę, czy to jeszcze...
Okej, mieczek się zepsuł. A to może i dobrze. Patrzę, kurde, ile tutaj ciał już jest. Ile was jest tutaj, matko? Co się tak porespiliście? Po prostu was za dużo jest tutaj. A w ogóle jakieś zwykłe opatrunki z szyku? Jak jakiś portal idealnie nade mną się zespił, oj, to go się pogniewamy. A jest taka duża, dość bardzo duża szansa, że tak się stało. Niepotrzebnie tracę czas. Na łajzę. Te ciała raczej nie znikną, jak wyruszymy. A nie chcę się je zbierać, bo bardziej chcę wykorzystać ten dzień, bo troszkę oczywiście jest drogi, abyśmy tam dotarli. Ja oczywiście poza anteną nic nie budowałem z tej drogi, więc wykorzystamy tą ścieżkę maksymalnie jak tylko możemy. Czyli tutaj w sumie się już kończy. Chyba lepiej mieć przygotowany mieczyk. O, aktywność jest spokojny poziom. No to chociaż dobre i tyle. Teraz musimy iść tam. Ale sami widzicie, robi się zimniej, tak? Zima nadchodzi wielkimi krokami. Może to nie jest idealny okres na eksplorację, ale muszę. Po prostu muszę tam pójść, bo chcę wiedzieć, czy tam będziemy na tyle daleko, czy na pewno tam będą jakieś bogactwa, bo kurczę, ani żelazo nie możemy spotkać, jakiś dobry procent szans na żelazo. To chyba lawina była. Ani w ogóle nawet zboże węgla, co ja kiedyś spotykałem dość często. Nie wiem, czy oni zmienili przez ten czas szansę respienia się tych zbóż, czy po prostu ja miałem takiego wielkiego farta. Ciężko określić. A i jak sami widzicie, to jest jeden z głównych powodów, dlaczego ja chcę budować ścieżki po kurczę, przedostać się przez ten las. To też nie jest prosta przygoda, a jednak troszkę zajmuje czasu. Ale zaraz będzie jasno w miarę. Dobrze, że mamy u góry tą lampę.
I tak trzeba pilnować tą rampę, bo to jest jedyna rampa, jaką mamy w zanadrzu. A oczywiście wytwarzać nowych ramp nie mamy zasobów, aby to zrobić. O, chociażby może byśmy spotkali galenę. Galena, czyli to jest ołów, a z płyt ołowianych też można zrobić rampy. Ale kurczę, nawet i to nie spotkaliśmy. Nawet ołowiu. Ołów jest dość powszechny w tej grze. Więc tak to wygląda. No cóż, słabo i tyle. Co tu więcej mówić. Na szczęście żadnego wilka nie spotkaliśmy, ale dobra, nie będę nic gadał o wilku, bo zaraz go wykraczę. A patrząc na to, że jesteśmy w lesie, to wiecie. W lesie jest oczywiście najbardziej niebezpieczniej. Co zresztą się... O! Myśmy tak sobie jeszcze pojedli porzeczkę po drodze. Myśmy troszeczkę... O, a tutaj ja chyba nigdy nie sprawdzałem. O, nie sprawdzałem to. Ruinę. Także biegniemy powoli do przodu. Czy coś tutaj? Tak, mamy więcej pusty, ale tam jest dojrzały. Dobrze. Także mamy tam jakiś malutki prowiant. Jak tam pancerz w ogóle się trzyma? A, w porządku nawet. Nawet w porządku. Kurczę, ja też się po części się boję z tego prostego powodu, bo nie wiem, jak będziemy bardzo głęboko. Bo te teleportery oczywiście są pod ziemią, a jak bardzo głęboko będziemy? O matko boska, ja nawet nie chcę wiedzieć, jak bardzo głęboko będziemy. I ważniejsze jest pytanie, czy to będzie obszar stabilnie temporalnie, bo jeśli nie, no to będziemy musieli się naprawdę bardzo się spieszyć. Bo inaczej, tym niższy poziom, tym gorzej. Czyli większe prawdopodobieństwo, że będą respić się potwory, a tym mniejszy poziom, tym gorsze potwory, aż w końcu chyba nasz umysł staje się jakby wymiarem dla tych potworów, czy jakoś tak, albo się po prostu teleportujemy się do wymiaru drifterów. Jakoś tak słyszałem plotki na ten temat, ale nie chcę planować, znaczy nie chcę testować, zwłaszcza na serii. Wystarczy, że i tak już w tej serii była jedna śmierć i to przez wilka.
Aktywność jest niby spokojny poziom, ale wtedy tam były dyftery. Dlatego też tam przyczółek sobie przygotujemy i dlatego właśnie ja wziąłem. Dobra, wilk i tak jest najedzony. A tutaj jest, dobra. Czyli po pierwsze to. Po drugie, mogę nawet zostawić jedną zapaloną tutaj pochodnię. Tak, profilaktycznie. I ostatnia zębatka. I dzięki temu mamy naprawioną maszynę. No to co? Panowie i panie, zaczynamy. Także to musi się naładować. Psiup! Jest, panie, mam nadzieję, że to nie spada z tego powodu. O, w ogóle nowa skała i łowiec. Gdzie my jesteśmy? O matko boska, gdzie my jesteśmy? Na drugim końcu świata. Nie no, wiecie co, ja tutaj to położę. Tylko będzie mi zajmować ekwipunek. Aha, widzicie? Szybko spada. W ogóle wiecie co, ja chyba jednak zabieram to i zbuduję to u góry. Czemu nie mogę podnieść? A bo podniosłem ił, podniosłem jakieś kości. Wracamy na górę. Okej, temporalność już się powoli, wolniej spada.
Nasz tak daleko dupczyło, że po prostu masakra. Ciekawe, jak bardzo głęboko my jesteśmy. To jest sobie dobre pytanie. Jak mi drabinek zabraknie, to chyba jeszcze zrobimy taktykę na schodki. Ale wtedy bym musiał więcej kopać. Na szczęście też nie jesteśmy pod wodą, bo z tego co widzę, jesteśmy chyba na obszarze lasu. W ogóle jak tutaj jesteśmy... Czekajcie. Dobra, tutaj jestem. Portal. O! Jezus Maria, widzicie? Dobrze, że mamy to. Czemu ja mam z obsydianu? Ale jak to się zużyje się, to też nic nie szkodzi. Nawet w sumie będzie lepiej, bo będziemy mieli miejsce. Nie wiem, jakim cudem, chyba zapomniałem go wyrzucić. Udało się. Jesteśmy. I pochodnia tutaj. Żebyśmy jakby wracali w nocy, to chociaż... O, patrzcie, od razu mamy tutaj miedź. Tylko tak, miedzi to też mamy cholernie dużo. No i co? Pozostaje odkrywać to, co my tutaj mamy. Na szczęście mamy łopatę. Może jakieś ruiny spotkamy. Chociaż i tak bardziej liczę na jakąś rudę. Nawet te powierzchniowe będą ciekawsze. O, jak mamy tutaj EU, to może sprawdźmy sobie. Okej, temporalność już wraca. Może nie ten klocek będę kopał, tylko będzie ten. Będzie tak najbezpieczniej. Chociaż znając życie, to mi pokaże miedź niepotrzebnie. Albo nic. Okej, na razie coś pusto jest tutaj.
No także jak widzicie, nie wiem, gdzie jest nasz dom, nie wiem, jak bardzo daleko jesteśmy, ale bardzo daleko jesteśmy. Co oczywiście ma swoje plusy, bo niektóre portale to czasami są takie, no, chamskie pod tym względem, że aż tak daleko was nie wrzucają, tylko dość blisko. Jak tutaj zimno jest? A, minus 5 stopni. To jest złoże kwarcu. Co mało mnie to interesuje. Ile my tam zębatek zebraliśmy? A, tylko dwa. Tylko dwie sztuki. Niby mogę tutaj wyskoczyć do wody. O, patrzcie, żywica. Żywica jest bardzo potrzebna do mechanizacji. Co może wkrótce, albo w czasie już jak będzie taka ostra zima, to chyba wtedy zaczniemy budować w tym kierunku. Myślę, że raczej to będzie dość dobry pomysł, aby tak zacząć. Na razie szukajmy. Póki dzionek jest, to wypada szukać. Nic tu nie widzę, a może jakaś ruda jest? O, bardzo wysokie szanse na limenit. Szansa na żelazo. Czekajcie, limenit to jest żelazo? Nie. Pff. Właśnie to coś mi nie pasowało. Szansa na tytan. 1,5 i bardzo wysokie, no to raczej to jest dość duża szansa na to, że spotkamy limenit. O, mamy handlarza. Zobaczmy, co u niego. Może ma coś fajnego do zaoferowania na handel. I to jest dość duży pojazd. A czy jest zbugowane? Nie. Fajna sadzonka akacji. A, ciekawe.
Scenka brązowego bambusa? Okej. Troszkę tak egzotycznie bym powiedział. Beczka na płyty to jest. Witaj, branża luksusowa. No właśnie widać, jak masz nawet takie rzeczy. Włócznia ze zdobionego złota. Atak 4,3. O, to ma o wiele lepszy atak. Włócznia ze srebra. Atak, siła ataku 4. Delikatnie lepsze uzbrojenie. Czemu tak powiedzisz? Okej, tutaj można kupić szkło, gramofony, nieoszybowane diamenty, albo perydoty nieoszybowane, ale to potencjał wysoki niż... A jest tutaj niski nawet. A niski to chyba mamy nawet na sprzedaż. Tylko nie wziąłem ze sobą. No, czerwony dywan, no i... Aż tak ciekawe rzeczy to nie posiada, co bym liczył. Handlarz. Proszę, czasem ja nie widzę, gdzie jest ta moja postać na tej mapie. Takie krajobrazy i menitowe, głównie tylko żwir. Chyba nawet ziemię nie spotkaliśmy. O, ruina. Pierwsze bogactwo występujące tutaj. O kurczę, oczywiście to jest ten żwir cały. Więc będzie ciężej kopać. O, zbiór. Myślałem, że ruda. Chryste, panias, naprawdę takie słabe. No dosłownie bardzo słabe. Nie. Dobra, olewamy to.
A, tamto to już może się opłacić. Tylko co to jest tam? Takie coś dziwnego? A, krzaczek. Myślałem, że coś dziwnego, nie wiem, jakiś dziwny stwór, coś wielkiego. Ala bala pająk. Ale no tak. Z drugiej strony, co by tutaj robił pająk na powierzchni? Skoro one się nie respią, tylko po ziemiach. Ale z tego co bodajże, jeśli ja dobrze kojarzę, to można spotkać niedźwiedzie oprócz wilków. Ale to gdzieś na północy bardziej. Raczej wątpię, żeby gdzieś na tych obszarach. O, patrzcie, jak ładnie widoczna tutaj gleba jest. Coś mogę tutaj wyrzucić? Podmienić? A, mogę. Krzemień. Okej. I co to jest? Aha, ryż. No dobra. Kolejna przekąska <laughs> na drogę. A już ciemno się robi. To chyba będziemy wracać powoli w stronę naszego portalu. I troszkę poszerzymy ten budyneczek. Budyneczek. Kurczę, ciężko to nazwać budynkiem. No chyba, że nam się nie uda się dotrzeć tam na miejsce. O, temperatura ciała mi spada. Ups. Bo jestem też przemoknięty przy okazji. Ale też na razie jakoś rudy takie widoczne nie widzę. Co troszkę słabo. Nawet bardzo bym powiedział, że słabo. To chyba ten handlarz, co nie? Tak, to jest ten handlarz. Bo jedyna ruda, jaka nas przywitała, no to oczywiście miedź. Ja, ta miedź będzie nas prześladować i to dosłownie. O Jezus, jak ja wystrzeliłem w złym kierunku. Ale tak, kolejnego dnia i tak będziemy tutaj eksplorować, troszkę pójdziemy w innym kierunku, może bardziej przez tą pustynię iłową. Czyli tutaj jakoś, na te obszary. Może tam coś spotkamy. Może. Wszystko się okaże zresztą. A co ja bym chciałbym?
Chyba się powiększyć to pomieszczenie. Oczywiście to nie będzie jakiś okaz wielki. To znaczy fajna architektura, tylko proste schronienie, które ma spełnić podstawową funkcję, czyli po prostu żebyśmy mogli spokojnie się przespać tutaj, tak? I tyle. Takie będzie jego zadanie. Jeszcze tak troszkę wyżej dam. Dobra, mamy coś tutaj. Czyli to łóżko mogę schować, czyli troszkę kolejnego miejsca. To mogę wyrzucić. Ryżu sobie zjemy. Jeszcze może pójdę w tym kierunku. Nie, znowu zawracam. Może troszkę w tym. Może coś tutaj będzie. Do wykopania. Najwyżej to się okaże. Chociaż to słabiej widać. Coraz ciemniej się robi. Ale może coś tutaj spotkamy, może nie. Zresztą jest śnieg, to też tu nie będzie spotkać kamyczki z rudą. Ale dobrze, że chociaż jest dość dużo tutaj żywicy. W porównaniu do tego, co wtedy mieliśmy za bardzo małe ilości tej żywicy. O, i dlatego też tam stawiałem pochodnie, bo widzicie, już wiem, gdzie jest domek, bo tam jest światło. No dobra, także w tym momencie kończę ten odcinek, także mam nadzieję, że ten materiał wam się spodobał. A jeśli tak, to zostawcie tutaj łapkę w górę i komentarz, a jeśli się spodobał ten kanał, to zostaw tutaj suba i dzwoneczek, także trzymajcie się, do następnego, także do zobaczenia. Cześć.